Dzień dobry. Moi znajomi uważają, że jestem, yy, no, zajebisty w kuchni. Dlatego, żeby yy, pokazać im, yy, jaki jestem zajebistszy, postanowiłem nakręcić tę serię. No ale na pierwszy odcinek trzeba też mieć pomysł, więc uznałem, że zrobimy dzisiaj ambrozję według mnie. Yy, będzie to yy, no, majonez z Zenojam od tyłu. Więc, yy, więc tak. Ja mam wziąć jedno jajo. Kurwa. Hono tu cwelu. Chuj. Zjem z. No. Więc jożem rozbił jojo. I teraz piździec. Kurwa. Jakieś skurwysyństwo mi się wjebało. Nie wiem, kurwa, co to jest. Jakieś żygi. Chuj wyjebane. Wiem, że trzepię się, kurwa, tym widelcem, ale ja mam, kurwa, łyżkę, nie chcę mi się wstawać po widelcu. Smyru, smyru, smyru. Dobra, kurwa. Cukier, tfu, sól. Kurwo. Cukier i ocet. Ja mam ocet? Nie wiem, gdzie mam, kurwa, ocet. Kupiłem ocet do chuja chyba, nie? A, dobra. Polecenie, żeby kupić dalej ocet winny. Dalej, dalej, dalej. Zapomniło mi się. Kurwa. To się otwiera.
No tak, jest głupoodporny, ale nie P P G odporny. To się otwiera. Nie wiem. Beast. Nie, dobry. Więcej. Poszło. I cukru. Cukier kurwa musiałem nowy kupić. Damy kurwa, nie wiem, tyle. Beast. W sumie nie przeczytałem instrukcji obsługi, ale wyjebane. Jak to się odpala? Kurwa, chodź tu. Misu miesiu. No dobra, chyba już. Miałem kurwa ubić na pianę. Oto moje dzieło. Teraz ma być najbardziej czasochłonna część. Mam dodać olej cały czas miksując. Gdzieś tam przeczytałem, że to nie musi być olej. Więc zrobimy to po nie musi być olej, bo mi się nie chce jeść z olejem. Będziemy mieć extra virgin whatever the fuck. A kurwa, zapomniałem najważniejszej rzeczy. Ja pierdolę. Wiadomo, że Pepega, więc yy, no ciężko z takim, no, takie coś robić na trzeźwo, więc tego przyda mi się pierwsza pomoc. No, bo na pewno po tym będzie potrzebna pierwsza pomoc. O kurwa, rośnie pierdolona! Mm. Aż się kurwa zakrztusiłem pianą, kurwa. O, to mi pomogło. Extra virgin, kurwa. I będę dodawał y, parę kropel. Podkie, potem bardzo cieniutkim strumyczkiem. Mam to kurwa lać i mieszać. Do zobaczenia w przyszłości.
Dobra, kurwa.
No, powiem wam, yy, trochę pizda, bo yy, to nie wygląda jak majonez.
Ciężka praca, pot się ze mnie leje. Pierwsza pomoc, kurwa, czemu ja nie piję pierwszej pomocy? Pierdolnięty jestem.
To wygląda jak majonez, bo mi chuja. Potrzebna jest pierwsza pomoc. A to dodałem jeszcze ostatniego składnika, pieprzu, ale to chyba kurwa wiele nie zmieni w tym moim wielkim dziele kulinarnym. Więc jest kurwa problem. Ale chuj.
Czego Pepega nie robiła?
Bierzemy y, pieprz mielony, bo taki kurwa kupiłem. Wpierdalamy pół paczki. No dobra, może nie, bo kurwa chuju mówią. Kurwa. Chujowo z taką chujową kamerą. Pizdu, kurwa, i wylądował. Hehe.
Kurwa, zabieramy się do mielenia.
Według portalu z chuja to ten majonez powinien mieć gęstą, aksamitną konsystencję, na samym końcu doprawiony pieprzem, nie? A mi kurwa wyszła jakaś chujowa musztarda. Kurwa. Która nie wygląda jak musztarda. Ja wiem, że majonez jest też z musztardy można zrobić, ale to nie to. No porażka, no. Kurwa, no pomiksuję to jeszcze, zobaczę, może coś z tego wyjdzie. No, może znowu do, doleję olej, oliwy z oliwek, no kurwa, no nie wiem, no. Co ja zrobiłem źle. No, powiem wam, chyba tego się nie da uratować. Kolega na chuju stanął, a wyszła mu kurwa musztarda. Taka chujowa. W, w swoim świecie też chujowie to wyglądacie. <laughs> Ale no. O. Jebana musztarda, jak nie ma piany. Czyli porażka, no. To trochę niedobrze, bo ja w tym programie dzisiaj miałem mieć dwa dania zaplanowane. Więc pierwszej pomocy. I drugi produkt miał się składać z majonezu też. Więc trochę pizda. No.
No. Na szczęście przewidziałem taką możliwość i szukałem, no i, i kupiłem majonez. Niestety, kurwa, yy, nigdzie nie było kętrzyńskiego, kurwa. Obszedłem pół jebanej Warszawy, kurwa, nie ma kętrzyńskiego. Więc niestety będzie musiał być chujowszy kielecki. Bo teraz, no. To wracamy po przerwie do programu. No jak tu zobaczyliście trochę e, produktów, to może się domyślacie, może nie coś powstanie. Tą e, pseudo musztardę, no niestety. Spróbuję, no. Taste test. Tfu. Pierwszej pomocy potrzebuję, kurwa, potem. Ja pierdolę. Więcej. Dobra, to nam nie wyszło. To to zadanie z majonezem, co wymaga mąki, mąki, bułki tarte, jakiegoś cynamonu. Otóż e, szukając jakiejś inspiracji na, na, na jakieś danie, kurwa, Ugh, z majonezem, wpadłem na przepis. Otóż taki piękny, Państwu pokażę. Babka majonezowa. Kurwa, fokus, dziwko. Tylko nie wiem, kurwa, którego jeszcze ten, no. Yy, użyję. Piękna, zajebista babeczka z majonezikiem. Kurwa, będziemy wpierdalać. O, taka ma być ładna. Kurwa. Tu jest pierdolony przepis. I jedziemy. Nową miskę, bo stara to kurwa biohazard. Hehe, czysta. Dobra, kurwa, robię burdel, ale chuj, posprzątam później. E... Trzy czwarte szklanki mąki pszennej. Kurwa, jakie szklanki do chuja? No kurwa, wszystkie szklanki brudne do pierdolonego cwela. Chuj. Bo taka kurwa pół szklanki, więc uznam, że kurwa cała ma wchodzić jak trzy czwarte. Kurwa, taki piździec. Mąka pszenna. Będziemy używać jakiś tam typ czterysta osiemdziesiąt, bo widziałem, jak ktoś bardzo mądry używa mąki pszennej czterysta osiemdziesiąt, kurwa. Bo tak.
Pist. Mąka pszenna. Mąkę pszenną, ziemniaczaną i proszek do pieczenia. Nie mam mąki ziemniaczanej. Nie było kurwa w jebanym sklepie. Nie chciało mi się iść do drugiego. Szukałem majonezu. Byłem wielu dla szukania majonezu, ale nie żeby szukać jakiejś kurwa jebanej mąki. Więc kurwa wziąłem skrobię ziemniaczaną. Kurwa to samo. Według P P G of course. Mam wyjebane. Piździec. Proszę do pieczenia. Kurwa pomoc. Pierwsza pomoc. Jedna łyżka proszku do pieczenia. Kurwa. Nie wziąłem, no o, dobra, to się roztwiera bardzo łatwo. Chciałem, kurwa, narzekać, że nie wziąłem noża. Jedna jebana łyżka. Tyle? Pist. Mam jeszcze trochę. Co w tym opakowaniu wiele więcej nie ma, więc może wypierdolę całe. To jak kurwa łyżka. Ze sobą kurwa połączyć. No kurwa, u mnie to wygląda tak. Wiem, kurwa, będę trząchał. O kurwa, wiem co zrobiłem źle już. Ja pierdolę, miałem przez sito kurwa mąkę przepierdolić. Teraz będę takie kurwa jebane grudki, jak teraz tutaj widać. Kurwa. No nie, no, no kurwa, no takie quality to nie w P P G kurwa kuchni. No, trzeba to przepierdolić przez jebane sito. Tylko kurwa ja nie mam jebanego sito, to jest największy problem. Ja nie mam kurwa jebanego sito. Chuj, będziemy wpierdalać babkę z grudkami. Nie mam sitko. W drugiej misce. Kurwa, druga miska, ja pierdolę, kurwa. Zbankrutują mnie na miski. Kurwa, to też trzeba umyć. To jest kurwa nie dość upierdolona, to jeszcze kurwa jakiś liquid w niej jest do chuja. Czysta i umyta. Kurwa, nie mam miejsca na stole, kurwa, skończyło mi się. Yy. W drugiej umie misce. To już mąki mi kurwa niepotrzebne. To chuj one tutaj. Kurwa, nie wiem. Stawiam mąkę na Nicolas Nickleby, Charles Dickens. Beast. Yy, skrobia ziemniaczana idzie na Stephen King. Number one bestseller Gunslinger. Beast. Yy.
Co mam zrobić? W misce umieść cukier. Ile tego kurwa cukru? Jedna szklanka cukru. Czyli to będzie nasze jeden i jedna trzecia. Do tego ile? Jedna szklanka, kurwa, cukru, ja pierdolę, zbankrutuję. Chuja widać, mam to wyjebane, to jest P P G, Gotuje, P P G Production, jakkolwiek kurwa nazwę ten pierdolony program. To jest powiedzmy, że trzy czwarte. Powiedzmy, że to jest tamte kurwa dodatkowe jedna czwarta. Pist. Cukier waniliowy oraz żółtka z czterech jajek. Żółtka. Białka pozostaw. Jedno opakowanie cukru waniliowego. Ja wpierdoliłem cukier waniliowy. Tu jest. Jedno opakowanie. Okej. Takie kurwa measurementy to ja rozumiem, kurwa. Pist, opakowanie, jeb. Koniec. Żółtka z czterech jajek. Kurwa. Jedno jajko się rozjebało. Zostały mi cztery. Zamówiłem sześć. Kurwa i dolo. Teraz kurwa jebana operacja wyjmowania kurwa jebanych żółtek z jajek. Ja pierdolę. To kurwa z jednym rozjebanym między nimi. Kurwa. Dobra, mam rozłożone, rozłączone żółtka i jajka, tylko że w żółtkach kurwa pływa coś jeszcze, nie wiem, jakieś kurwa drugie życie. No, ale na razie nic o żółt białkach nie jest mówione. Wypierdalaj kurwa na razie na glebę mikser. Czy nie, przydasz mi się kurwa. Więc no. Jolo. Oraz żółtka z czterech jajek. Białka pozostała. W międzyczasie będę miał za zadanie dodać majonez do tego czegoś, kurwa. Zaraz wam pokażę do czego. Majonez mam do tego dodać w międzyczasie, jak będę miksował, więc muszę sobie przygotować, bo to jest bardzo ważny kurwa zabieg. Jedyny, najważniejszy, kurwa. W trakcie całego kurwa jebany. Wypierdalaj kwiacie pierdolony. W pizdu, w pizdu. Teraz muszę sobie przygotować tego majonezu. Kurwa kielecki. No niestety nie kętrzyński, ale kurwa, no kurwa nie było, no. dwieście dwadzieścia gram, to jest kurwa jedyne gówno, co jest w jebanych gramach. Ja pierdolę. To jest kurwa tacka. Wypierdalaj łyżka. Teraz tak robimy jakieś kurwa tarę, tak? O i, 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 i to kurwa gówno nie waży. Nie, czemu ty kurwa znowu ważysz?
Ty chuju. Dobra. W autorskiej kurwa y, babce majonezowej P P G ma być kurwa jebane dwieście dwadzieścia dwa gramy majonezu. Kurwa, pół kurwa jebanego słoika, żebym wypierdolił. Jak kurwa nie więcej. Kurwa, wychodzą mi z tego jakieś kryształy! Dobra, kurwa, kurwa, no, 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 kurwa, no. Nie wiem, kurwa, jak to pokazać. Wpierdalam majonez, kurwa. Pierdolę. Kurwa, to jest cięższe te gotowanie niż kurwa myślałem. To coś będzie robione na kurwa masę. Nie wiem, jak z kurwa z kryształów zrobię jebaną masę. Jak z jebanych kryształów stanie maska, nie wiem. Miksuję. Dobra. Wygląda, jakby miało konsystencję pierdolonej masy. Kurwa. O. Kurwa mać, pierdolony asasyn. W kolejnym naczyniu... Co? Białka się kurwa ubija do czegoś? Ja kurwa mam jakiś syf kurwa w nich. Następnie masę połącz z mąkami. Ciasto będzie dosyć gęste. Mm, kurwa. W kolejnym naczyniu też kurwa trzecie naczynie będzie w następnym stepie, kurwa. Jebane trzecie. W sumie kurwa ostatnie, więcej nie mam, zbankrutuję kurwa. Dobra, mam tu zrobić z tego kurwa. Z tych dwóch. Mąka, tam mieszanina mąki i tego ciasta i z tego gówna. Mam zrobić jedno. Kurwa Armagedon. Piździec. Kurwa i teraz kurwa nie mogę odłożyć telefonu, w drugiej ręce mam coś, co kurwa się leje, ja pierdolę. Czytamy, do czego kurwa to jest. Wydaje mi się, że do, do robienia ciasta, ale zanim wpierdolę, wypadałoby się dowiedzieć. Gdzie jest szprechen, kurwa, instrukcja obsługi pięćdziesiąt trzy.
Nie rozumiem instrukcji bezpieczeństwa, kurwa. Chuja tu pisze. Nie wiem, kurwa, zakładam, że tym się, kurwa, robi ciasta. No, ale piekarnik się niby podgrzewa. No ty, no kurwa, coś mi wyszło. Teraz, kurwa, trzeba uratować te jebane białka, które wygląda jakby coś w nich, kurwa, jebane żyło, ty. Dobra, uratowałem, kurwa, tyle, ile mogłem, nie? Nie wiem, kurwa, czy widać, czy nie. Wyjebane. Co mam z tymi białkami zrobić? W kolejnym naczyniu ubij białka na sztywno. Po czym delikatnie i dokładnie połącz z ciastem. W jakim kurwa naczyniu i kurwa jak? Nie wiem, będę kurwa tym napierdalał. Tak się ubija? Kurwa, teraz będę szukał wideo, jak się ubija, kurwa jaja. Powiedzcie mi, że tak się kurwa ubija jaja, bo ja kurwa nie kumaty. Co P P G to nie seks. No jak dla mnie to wygląda jak ubite, no. O kurwa, no. Ubite, nie? Ubite. No, to, to wygląda aktualnie tak. Teraz mam kurwa wziąć kolejne naczynie, którego już kurwa nie posiadam. I wlać tam jedną czwartą tego. Więc kurwa muszę umyć to. Tu mam odlać jedną czwartą. Wpierdolić kurwa kakao. <laughs> Do majonezu. Będę dawał tokie. Mam nadzieję, że chodzi kurwa o takie kakao, a nie kurwa jakieś inne. Jakieś kurwa. Kurwa cukiernikiem zostanę, kurwa, ty. Pist. Okej. Foremkę do babki natrzyj olejem. Kurwa, jakim olejem? Pierdolę, kurwa, nie olejem. Kurwa. U mnie będzie oliwa z oliwek, kurwa. Oliwę z oliwek, bo pierdolę olej. Ma być łyżka. Chuj, będzie łyżka w kakale. Nad kurwa ciastem. Hmm? Nacieru, nacieru. Nacieru, nacieru. Łyżka. Robimy ścieru, ścieru było tartą. Kurwa, jak to się ciężko rozprowadza. Tak, wlej do niej połowę białej masy. Biała masa, połowa. A teraz kakao. Czyli wpierdalamy nasze mieszankę kakao.
Coś czuję, że kakao to będzie rozprowadzone artystycznie, kurwa. No, jak widać, kurwa, wyszło mi, kurwa, artystyczne dzieło. No, no, no chuja, no więcej czekolady, kurwa, nie mam. No. Ale to w środku będzie, to kurwa chuja będzie widać. Okej. To ma być dzieło, które ma się wpierdalać do piekarnika. Tak to wygląda. Ma to wjebać się na pięćdziesiąt sześćdziesiąt minut. I jakby coś się zjebało, to na więcej. No. To ja to wpierdalam do piekarnika na sto sześćdziesiąt stopni na pięćdziesiąt minut. Dobra. Ostatecznie naszą babeczkę wpierdoliłem na chuj wie ile stopni. Między sto pięćdziesiąt a sto siedemdziesiąt pięć i na jebany pięćdziesiąt pięć minut. Ogrzewanie, kurwa, góra, dół. Tak się trochę sprzątałem, a tu kurwa minęło już trochę minut, kurwa, nie wiem ile. Nie, tu, tu, tyle. To kurwa przypominać asto. Sprawdzamy postęp babki i ona kurwa rośnie. Jebaniutka urosła. Kurwa. No kurwa brakuje co prawda pięć minut do końca, więc no. Nie, kurwa, już? Ty chuju oszukałeś mnie. Tak wygląda upieczona babeczka P P G, wyciągnięta prosto z piekarnika. Na przepisie było, że jak kurwa ten. Yy, żeby zobaczyć, czy się w środku upiekło, więc muszę to dziabnąć. Jakiś nożyk. Kurwa, mum. No brzmi, jakby tam kurwa jeszcze jakiś płyn był w środku. To wstawię jeszcze na dziesięć minut. Wstawiłem na chuja wie ile minut, bo to jest kurwa zajebiste. To jest na prawie że piętnaście, no, no kurwa, no chuj no. No robiło się i tak mniej, kurwa, bo, bo kurwa nie umiem tym robić. Ale to na pierwszy raz. A i kurwa, nie wiem, miałem cynamon i kurwa zapomniałem dodać, więc kurwa jest babka bez cynamonu. Ale chuj. O, jak widać w przepisie jest pół łyżeczki cynamonu, co skipnąłem, bo jestem pepegą, kurwa, nie wiem kurwa kiedy. Kiedy kurwa? Eee... Ja tu jest pierdolony cynamon, bo ja go chuja widzę.
No kurwa, no zajebisty przepis, kurwa. Yy, piszę pół łyżki cynamonu, a kurwa przepis na babkę i chuja nie cynamon. Czy ja jestem ślepy? No ni chuja nie widzę. No. Gdzie to pierdolony cynamon jest? A kurwa, bojowy.
Tak wygląda po wyjęciu z piekarnika. A tak wygląda po wyjęciu z foremki. Trochę mi się rozjebała, bo kurwa byłem brutalny przy wyciąganiu, bo mnie wkurwiła, no ale no. Przynajmniej zobaczyliśmy środek. <laughs> Dobra, no. Ciasto gotowe. Teraz czas na taste test. Gotowy produkt. Tu niby jest pół słoika majonezu. Kurwa. Dobre. Nie czuć majonezu. Więc w sumie teraz jest ważne pytanie. Ważny segment i tradycja tego w przyszłości kanału. Czy majonez? Kurwa! Ani lepiej, ani gorzej. Ale się nie pożygałem. Czyli wyszło. <laughs>